Wystarczy wejść się w garść Dylan. Co <śmany> <śmany> to jest, krew?! Już wróciła? Nie, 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 nie! Chodź! Poważnie! Tila! Co ona sobie wyobraża, że na spacerach się chodzi? Koszmar, prawda? Co za bezczelność! Wynosić się z mojego domu! Dasz mi znak, co siostra? Ej, dzięki! <gryw> Cięgam ci, Hugo. Człowiek Prunelli jest potwornie źle wychowany. Nie wiem, jak oni ich hodują. Po prostu skandal! <laughs> Mogę teraz prosić o wieczorne drapanko? <laughs> Tego już się nie odwidzi. To jest po prostu złe. Dolly miała rację, go. Muszę stąd uciekać!